Widzowie, nie na ten serwer już nie wchodzimy. Jak mi Lifeboat usunęli. Już myślałem, że po prostu mi Lifeboat usunęli. Bym nie mógł wytrzymać, jakby Lifeboat usunęli. Naprawdę, nie mógłbym wytrzymać. Lifeboat by mi usunęli. Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Co ja mają takiego głupiego skina? Ja będę skakał powoli, ale dokładnie. I może dojdę tam, gdzie chcę. Ej, jestem już tak wysoko. Jestem solo. Co ja zrobiłem? Jakbym nie wybrał tego solo. Sztaba żelaza. Muszę sobie zrobić bloki. Nie da się kupić, kurde, jakoś dużo. Ja to się tak wolno respi. Zbroja. Mam już też jakieś uzbrojenie. Przynajmniej. Już ktoś komuś zniszczył. Nie no, nie będę się starał na jakąś piękną obudowę. Po prostu zrobię taką.
Tak czy siak, to nie jestem jakiś szczęśliwy z tego, że tu jestem. Mam kamienny mieczor przynajmniej. Kurde, mam już dosyć dobrego seta. Narzędzia. Kurde. Kurde, już sobie niektórzy beda niszczą. Łóżka sobie już niektórzy zniszczyli nawet. Aha, jestem na tym zamku, na którym chciałem być. Gościu, giniesz. Ja ginę, ja ginę, ja ginę. Zabiłem! Let's go. To już był zabity chyba. Co za debil. No, on zginął? Tak, on musiał zginąć. On musiał zginąć. Musiał. Musiał, po prostu musiał. On nie miał beda. Ta on nie miał, nie miał. Zginął łatwo. Musiał, naprawdę, po prostu musiał. Ja. Jak on ma beda? Jak on ma beda, no? No przecież on powinien zginąć. Tam nie było jego beda. Przynajmniej sobie mieczyk kupię. Już ktoś mnie chce zabić. Jestem dobry w PvP, ale słaby. Ale jestem słaby. Ale jestem słaby. Ale jestem słaby. No, porobi mnie. Spadaj! No nie! Nie, jak on mi zniszczy beda. Jak on mi zniszczy beda.
Przecież mam tu rzeczy, let's go. Let's go, mam tu przecież rzeczy. Essa. Może być nie aż taka. Nie, nigdy już w to nie zagram. Ja chcę duos, ja chcę w dwójkę, ja chcę w dwójkę. Ja chcę w dwójkę, będą lepszy przynajmniej. Z kimś. Bo tak to jestem totalnym noobem. Kurde! Nie umiem robić parkura. Tam mi jakiś gościu się znalazł. Kurde, jakbym był z nim. Widzowie, pa.